Dobra, wracamy, <laughs> wracamy na ziemię, no bo nawet nie na ziemię. <laughs> Przejdziemy teraz przez wywiad z Pallaside'em. Jest tutaj, jak widzicie, młody Revo na miniaturce, spina z Revo, znak zapytania, inflacja donate'ów, kulisy zwolnienia z Fame, pierwszy wywiad po Pandora Gate z Pallaside'em. O Jezu. siedemnaście minut, więc do przeżycia. Pokaż pieska. No akurat nie ma u mnie Dezego. <laughs> Dobra, to co? Oglądamy pana Pallaside'a. Zobaczmy, co miał do powiedzenia w wywiadzie na kanale Artur Przybysz.
Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Artur Przybysz, a ze mną na kanale D J Pallaside. Siemaneczko.
Siemanko, cześć.
Właśnie, D J czy Ż J? Czemu czasami jest Ż J, a czasami jest D J Pallaside? Ale nie poprawił, czyli chyba jest ta forma akceptowalna dla niego.
Chyba pierwszy twój wywiad po całej Pandorze.
Chyba tak, no. A tak, y, antyfakty. Chciał y, ze mną rozmawiać.
Ale się nie udało.
Finalnie nie wrócił do tematu, nie wiem dlaczego. Boxdel zapraszał mnie... Nie, sorry, do aferek to było z innym tematem, z Revo, przepraszam, to ja pomyliłem.
<laughs> Kurwa, już Revo reference.
Zanim przejdziemy do Pandory, zaczniemy od początku. Dużo ludzi nie mówi o tym, dużo ludzi też przede wszystkim nie wie, jakie są kulisy twojego odejścia z Fejmu, bo ja wiem, że ty gdzieś tam masz żal.
O! Yy, czy mam żal? Żal mam tylko do Krzysztofa Rozpary ze względu na to, że nie, nie wrócił do mnie z telefonem, który był, ale wracając do pytania, jak to wyglądało? Sytuacja wyglądała następująco, że we wrześniu, kiedy yy, jakby sytuacji z Pandorą jeszcze nie było, ja dostałem telefon od Krzysztofa Rozpary z informacją, że odsuwają mnie od studia.
Ale to chwila, czy to było przed...
Ja dostałem telefon od Krzysztofa Rozpary z informacją, że odsuwają mnie od studia.
Okej, czyli teraz jest pytanie otwarte, czy to już było na takiej zasadzie, że już on miał wcześniej informację, że taki film powstanie yy, i dlatego już tam zawczasu go odsunęli, czy to było kompletnie niezwiązane? To też jest w sumie intrygujące, czy, czy to jest jakoś powiązane ze, ze sobą? Druid mówił, że Fame wiedział wcześniej, no właśnie, tylko pytanie znowu, jak to czasowo jest wszystko osadzone i kiedy to się działo, więc czy to było prewencyjne działanie, czy, czy po prostu rzeczywiście chcieli go zmienić z innych powodów?
Zadałem pytanie. No i I na tym się skończyło, że dostałem w twarz oświadczeniem w ogóle na Instagramie. I też mam pytanie do Fame M M A ze względu na to, że sprostowanie do Boxdela dali. A gdzie jest sprostowanie do Marcina Dubiela, Fagaty, do mnie i do wszystkich osób, które gdzieś tam jakkolwiek w Pandorze były poruszane?
No i to jest ten argument, który był już tak samo tu podnoszony, o którym sami sobie tutaj gadaliśmy, że argument tego, że Boxdelowi nie zostały postawione zarzuty, w związku z czym przywracają go jako włodarza i wycofują się z jakiejś całej procedury sprzedaży udziałów i tak dalej, no będzie podnoszony w przypadku wszystkich, wszystkich innych osób zaangażowanych w ten temat, które z jakiegoś powodu zostały usunięte z federacji lub tam, wiecie, przestali z nimi współpracować. Więc no to jest ten argument, który no już padał w przestrzeni publicznej. Tak samo z Paramaxilem. No i tam, wiesz, pewnie jakimiś jeszcze innymi osobami. Więc to wisi w powietrzu, że to, co użyli na zasadzie brak zarzutów równa się powrót do Fame, no to co w przypadku wszystkich innych? Czy to jest tylko jakiś wyjątek związany z Boxdelem?
Wiesz co, Artur, ja jestem tak długo w branży, że wydaje mi się, że ja wiem, co za tym stoi. Za tym po prostu stoi utrzymanie federacji. No to jest naturalne, że jak mamy federację i dzieje się jakaś afera, no to odcinamy się od osób, które mogą spowodować jakieś realne zagrożenie dla, dla biznesu czy czegokolwiek. Więc absolutnie ja rozumiem tą sytuację, że takie oświadczenie się pojawiło, ale nie rozumiem mówienia A, a robienia B. To jest dla mnie kluczowe, że dostałem informację, Daniel, wrócimy do ciebie z informacją, z telefonem. Minęły już cztery miesiące, ja nie, nie dostałem do dzisiaj żadnego telefonu.
Znaczy, ja wam powiem tak, można lubić, można nie lubić Pallaside'a, można go traktować poważnie, można też go traktować niepoważnie, ale to, co mówi odnośnie Fame'u, no to akurat, no to jest prawda, no to jakby inni ludzie też podnosili ten wątek, że działania Fame'u były totalnie takie na zasadzie zabezpieczenia swojej pozycji, zabezpieczenia swoich interesów, odsuwania różnych ludzi, odcinania się i tak dalej, tylko no, no rzeczywiście potem razi te pewne wyjątkowe traktowanie w kierunku Boxdela, gdzie no też tam polecieli jakby bardzo mocno na zasadzie, że sprzedaż udziałów i tak dalej, gdzie jako włodarz. E, oczywiście Boxdel działał, a teraz działa ponownie. Więc w przypadku zawodników, no też jest pytanie, czy w związku z tym federacja w przypadku Boxdela mówi, ej, nie postawiono mu żadnych zarzutów, w związku z czym przywracamy go do tej funkcji i wycofujemy się ze sprzedaży, a w przypadku, nie wiem, Pallaside'a czy innych osób, tam nie wiem, Fagaty czy kogo tam jeszcze nie usunęli, no nie ma tych zarzutów, ale w sumie ich nie przywracamy, no bo nie wiem, to sami oceniają, że to jest złe. Ale Paukerson nie poleciał, bo miał zarzuty, tylko dlatego, że odpierdalał w przeszłości. Ale Boxdel też odpierdalał w przeszłości i się sam do tego przyznał. Gość gada głupoty, włamuje się w różne miejsca, współpracuje z dziwnymi osobami, wszystko mówi, że to wina Pandory. No oczywiście, że tu chodzi o Pandorę. No ej, ale też już nie naciągajmy. No to, że pallaside se robi te urbexy, o których ja wielokrotnie gadałem, nagrywałem o tym odcinki, przecież oni tym wiedzieli, ale mieli to totalnie w dupie, bo dla nich to był niszowy temat. Nic, co by ruszało ludzi, więc wiadomo, że tu chodzi o Pandorę. <laughs> Bo Boxdel ma hajs, a D J ma wodę święconą. No to jest mocny argument akurat. To jest mocny argument.
To, co ja mówiłem na Insta Stories, moje serie były przez dziesięć lat popularne, bo, że popularne, dostępne. Popularne to swoją drogą, bo w tamtym okresie te serie grzały po kilkaset tysięcy wyświetleń i ludzie to robili ze świadomością, że wiedzą, że nagrywam odcinek. To był swego rodzaju performance, a dzisiaj
<laughs> A, czyli aha, pallaside zatrudniał aktorów. Mhm, czyli te wszystkie dziewczyny, co wysyłały podpisy na cyckach, to były aktorki, które brały udział w performensie wielkiego artysty D J-a Pallaside'a. Aha. No tak, to wiele tłumaczy. Dobra.
Lubię krytykować, mówić wprost, co myślę i powiem tobie tak. Mi osobiście, ja jestem pewnie jedną z tych osób, która e, uważa, że twoje prowadzenie studia było słabe.
O kurwa. No to widzę, wywiad się rozkręca. Dobra, mamy zgrzyt. <laughs> Pallaside jaki w szoku.
Że konferencja, którą teraz w Prime prowadziłeś, też była słaba.
Co, taki jakiś roast na tym wywiadzie? No i to jest wywiad, ta, jasne.
I po prostu ty, no nie wiem, czy robisz to na zasadzie takiej, żeby zrobić parę groszy, za, zarobić, czy zrobić to dla, dla fanów, bo mi się wydaje, że ty tego po prostu nie czujesz.
Wiesz co, Artur, yy, dziękuję za krytykę, bo ja bardzo cenię sobie taką konstruktywną krytykę i
Ale tu nie, ale ty co? Ale to nie było konstruktywnej krytyki. On nie powiedział, co on robi źle, tylko powiedział, że mu się nie podoba. Co za jakaś P R-owa odpowiedź?
to ty już zakulisowo ja z Arturem sobie przegadam, co ci się dokładnie nie podoba w tym.
No właśnie, o i wtedy może faktycznie padną jakieś argumenty.
Bo są osoby, które powiedzą, że Daniel jest zajebiście, tak jak właśnie w Fejmie to.
Czy są na czacie osoby, które powiedzą, że Daniel zajebiście prowadzi studio? Czy są tu na czacie takie osoby? No może komu... Dobra, ale weźcie, chociaż jedna osoba ich napisze. Nie? Ni chuja, tak. Dobra, są komentarze, tak. Czyli są tu fani, dobrze. Czyli niektórym się podobało, jak y, Ż J prowadził.
Twoje studio dla Fejmu było tak, że na przykład, y, i to można sobie zobaczyć.
O, i są przykłady. Dobra, dobra, zobaczymy. Dobra, czyli dyskusja się pogłębia już niekoniecznie poza anteną. No to usłyszmy jakiś argument.
Ja jestem akurat szczegółowy, ty nie wiedziałeś do końca albo kto z kim walczy, albo w ogóle w jakich formułach walczą, nie?
Teraz podam drugą stronę medalu, której bardzo często ludzie nie wiedzą właśnie. Wiesz, na ile dostawałem potwierdzenie, że prowadzę studio przed konferencją? Na dwa trzy dni bardzo często. Artur, ile czasu potrzebujesz na research jakikolwiek do tematu, nie?
Słuchaj, ja w Prime dostałem dzień wcześniej, więc y, jestem lepszy od ciebie.
<laughs> Co? <laughs> Oj, oj, ups. Ej, no ale dobra, kurwa, dwa, trzy dni, no to jest sporo. Przecież ile on miał tych osób w studio na przykład? Przecież jak prowadził Fame, to tam parę osób przychodziło, czego zwykle był to jeszcze Wojtek Gola i Boxdel. Więc takie potwierdzenie do rozmów, do jakiegoś researchu, do czegoś, no to tam na miejscu, żeby pogadać. A co do karty walk, to przecież on tam się nie wypowiadał. Jedyne co było odnośnie karty walk, to przecież on dyskutował na zasadzie, jakie jest twoje ulubione zestawienie, kto myślisz, że wygra? No i w sumie tyle. On nie rzucał jakimiś ciekawostkami odnośnie zawodników i zestawień. Bardziej się skupiał na rozmowie z ludźmi, którzy byli bezpośrednio w studio z nim. Przecież jak oglądacie, inaczej, no jeżeli prowadził te rzeczy, no to chyba oglądał jakieś konferencje i tak dalej, no to na bieżąco też dużo rzeczy wychodzi i się można tam dowiedzieć o tym. No nie wiem. Mówią o ostatnim Prime? Aha, czyli chodzi jemu o co? O konferencję Prime'u?
Ale też yy, i to, co ważne, żebyście wiedzieli, bardzo często konferencjerzy mają ucho i to, co my zadajemy czasami pytania, to nie są tak naprawdę do końca nasze pytania, tylko pytania ze strony reżyserki, więc
Jak to? Czyli dają mu dwa trzy dni wcześniej znać, żeby się przygotował, a potem i tak jeszcze mu podrzucają pytania na ucho?
w, w, w stronę do, czy moją, czy tak jak mówisz o sobie, nie, To jest normalne, bo po prostu ludzie nie widzą tego zaplecza.
A to nie jest tak, że na przykład produkcja musi to robić w momencie, w którym no widzi, że na przykład coś chujowo idzie, albo jest mało emocji, albo coś takiego i po prostu wtedy zaczynają podrzucać jakieś pytania, żeby nakręcić dyskusję, no bo widzą, że na przykład prowadzący nie bardzo się odnajduje, albo nie wie do końca, z kim gada i nie wie, o co zahaczyć, i że po prostu wtedy zaczynają reagować, żeby podtrzymać emocje w jakiś sposób i uratować sytuację.
Co Pandora zmieniła w twoim życiu tak naprawdę?
Pokazała przede wszystkim, jak wygląda środowisko, w którym gdzieś się otaczam, więc pokazała mi to, że mam wśród swoich osób ludzi, którym mogę zaufać i, i to jest grono osób, które i wspierają, i wiedzą, że jakby jak była Pandora, nie odwróciły się na zasadzie, a Daniel, bo pewnie masz coś za uszami.
Okej, czyli co? Pallaside, podobnie jak wielu w aferze i tak jak Boxdel, wyciągnął z afery, że zweryfikował swoich prawdziwych znajomych. Dobra, mamy odhaczone.
I świetnym przykładem tutaj może być to, co też wynikło przy Pandorze, to, i to też się tego nauczyłem, że na przykład są ludzie, którzy potrafią być atencyjni i mówić nieprawdę i na tym robić sobie cyferki.
No właśnie, a przy Pandorze, powiedz mi, bo fragment ten już wspomniałeś, czterominutowy, prawda, u Konopa.
Tak, tak, tak.
Rozmawiałeś po tym materiale z Konopem prywatnie?
Nie, absolutnie. Mikołaj się do mnie nie odezwał, ja też się do Mikołaja nie odzywałem, bo patrzyłem akurat na, na Insta Stories, ale szczerze, Artur, ja robiłem kiedyś taki format szósta trzydzieści, ja nie wiem, czy... czy...
<laughs> No, ja kojarzę, ja kojarzę format szósta trzydzieści, moja ulubiona seria.
To były odcinki, które robiły po kilkaset tysięcy wyświetleń w ciągu doby, w ciągu naprawdę krótkiego czasu. I to był format bardzo podobny do Konopa. Ja dzisiaj uważam, że to, co robi Konop, to ro- robi to, co, co ja kiedyś robiłem z szóstą trzydzieści.
Siłownia, osiem, dobra, ale tam trzy lata temu. Duchy Teresy.
Opowieść o portugalskiej kobiecie widmo krąży w internecie już od wielu lat.
No, idealnie jak u Konopa. Przerażający internetowy trend.
Aj, aj, aj. Internet chyba nigdy nie przestanie mnie zaskakiwać.
<laughs> No to mogłoby być jako jeden temat u Konopa, to się zgodzę. Mogłoby być, że jakiś tam challenge z TikToka, dobra.
Siren Head to bardzo tajemnicza postać spowita delikatną mgłą tajemnicy. Być może natrafiliście na nią już w internecie, a, a w internecie możemy natrafić nawet na rzekomo autentyczne nagrania Siren Heada.
Tak było, nie ściemniam. No dobra, no i co? O, a tu jest jakiś chyba newsowy. Co to?
Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Mam nadzieję, że chociaż troszkę się wyspaliście, mimo że jest poniedziałek, albo oglądacie to po prostu po południu, czy też wieczorem i dzień wam się udał. Dobra.
Kto by pomyślał, że po siedmiu latach będziemy to oglądać?
Temat dzisiejszego odcinka to, moi drodzy, wyrzucenie Unboxala ze szkoły. I nie jest to do końca prawdą, ponieważ zostało to już rozwiązane,
<laughs> Aha. <laughs> Dobra, wyłącz już tego Konopa? Okej, wyłączamy. No nie wiem, ja nie uśredniłbym, że pallaside robił content jak Konop.
Weź, kurwa, ten przycisz, najlepiej to usuń.
W sensie nie wiem już, o jaki czas mu chodzi, czy jemu chodzi o jakieś, nie wiem, ostatnie odcinki, czy o co mu chodzi, nie mam pojęcia. Natomiast te stare odcinki to No nie wiem, gdzie on widzi podobieństwo.
To obciążało mega psychikę.
<laughs> No nie dziwię się, że to obciążało psychikę, kurwa. Jako jakiejś kobiecie widmo opowiadał.
Pandora grzała, tak? Będziemy wam aktualizować informacje. Konop, Wardęga, to gdzie są te informacje? No co, no to no, przestało to być...
Może dlatego, że po prostu prokuratura się tym zajęła. Może nie mogą o tym mówić.
Okej. To w takim razie chociaż ja liczyłbym na sprostowanie na zasadzie, słuchajcie, prokuratura zajmuje się tematem, jak będę mógł coś powiedzieć, to powiem.
Ale przecież takie coś to było. Przecież oni mówili od początku, że oddali wszystkie dokumenty, wszystkie informacje do prokuratury. No i że w związku z tym nie udzielają dalszych informacji, bo nie chcą zaszkodzić temu śledztwu. I że część rzeczy, które pokazali, no to właśnie była publiczna i tak dalej, ale nie jest to cały zbiór materiałów, które przy okazji tego wszystkiego zebrali. No to przecież dokładnie to mówili.
No tylko, że też z drugiej strony nie rozumiem, jak były osoby, które na, na Pandorze mówiły, że nie chcą zarabiać, a następowała inflacja donate'ów, bo jednego dnia kosztowały minimum pięć złotych, a kolejnego minimum dziesięć.
I teraz o kim on mówi? W sensie, że ktoś podniósł próg donate'ów, to jemu o kogo chodzi? Bo jakby nie rozumiem tego, w sensie nie, ten, u Wardęgi był nagle większe donate'y były? O mnie? U mnie to już dawno była inflacja. Znaczy inaczej, ja to sobie wyobrażam, że można było podnieść donate'y, bo na przykład macie spam, czyli nagle, nie wiem, gdzieś tam robi się bardzo dużo ludzi i wysyłają jakieś po rzeczy albo coś i po prostu zwiększacie ten próg, żeby po prostu przefiltrować i wtedy przynajmniej część osób, które chcą trollować, no tego nie robią, no bo trzeba więcej kasy wydać i im się po prostu nie chce. Więc to zwykle działa jako taki odstraszacz, no bo łatwo chyba każdemu z was sobie wyobrazić, że jak ustawicie donate za trzy złote, to macie ciągłą falę i wiadomo, że mnóstwo ludzi by to robiło, ale jak już ustawicie na przykład za dziesięć złotych, no to wiadomo, że tego będzie mniej i naprawdę jak komuś zależy, to coś wyśle i napisze, a nie będzie trollował, bo po prostu szkoda mu kasy. Natomiast samo to zarabianie na Pandorze, no to nie wiem, ja na przykład do tej pory się zastanawiam, jak to jest z tymi filmami, czy oni je mieli na zielone dolary, czy nie. W sensie, czy mieli z tego jakieś takie e, dochody bezpośrednio, czy po prostu z góry był żółty i wtedy, no tak jak z wami gadałem, pokazywałem kiedyś, jest to mocno ograniczone. Tego w sumie nie wiem, natomiast same te live'y, no u Wardęgi też się tam, to prawda, zajebiście się monetyzowały, tylko z drugiej strony, no i co z tego? Wardęga mówił, że daje dziesięć złotych, bo za pięć złotych ludzie reklamy robili i tak dalej. No tak, no, tak było. W sensie, że wysyłają jakieś linki do sklepów, czy tam coś, albo pierdolą jakieś głupoty i korzystają po prostu z tego, że jest tam, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy ludzi na live'ie.
I gdybym powiedział swoim odbiorcom dzisiaj, że biały to biały, a czarny to czarny, a nawet bym poleciał w tą abstrakcję, czyli że jest odwrotnie. Ty byś uznawał, że jest tak, jak jest w naturze, to ja bym wygrał z tobą ilością publiki, bo oni by cię zjedli. I tak działa internet.
Czy on sugeruje, że jego odbiorcy są głupi? Nie wiem, on chyba nawiązuje do tego, że jak masz jakąś dużą społeczność, to możesz nią manipulować. On chyba do tego nawiązuje. Po części ma rację, bo czasami jak sobie spojrzycie na różne afery w internecie i szczególnie to jest w przypadku młodych osób, którymi łatwo tak manipulować, że macie jakąś wierną publikę, tutaj uśredniam oczywiście, ale z TikToka, no to umówmy się, że gdyby Julia Żuga, ich królowa, coś powiedziała, to nawet jakby to było głupie, to i tak by za nią poszli w ogień. I to się bardzo często właśnie tyczy młodych osób, które nie do końca krytycznie lub bardzo z takim ogromnym zawierzeniem patrzą na jakąś osobę z internetu, na swojego idola, idolkę, więc no, trochę po części tak jest.
Co straciłeś przez Pandorę? Albo nie jesteś w stanie tego odzyskać, albo będzie ci trudno to odzyskać?
P R-owo na pewno zabrała, no to, to trzeba śmiało i szczerze powiedzieć, że P R-owo na pewno. No
<laughs> Znaczy, trochę tak breknąłem, no bo no umówmy się, że pallaside nie miał jakiegoś super P R-u wcześniej. No gość był znany z bram piekieł, kurwa, chodzenia po jakichś rzeczach, szukania duchów i promowania egzorcysty. Kurwa mać, który, nie wiem, chyba ma wrażenie, że jest jakimś Jezusem Chrystusem w, w kolejnym wcieleniu. <laughs> Więc ja uważam, że to po prostu dołożyło kolejny fragment do układanki tego, jaki pallaside miał wizerunek i trochę przez pryzmat tego, że i tak nie miał go jakiegoś super, to po prostu ludzie tym bardziej mogli mieć nastawienie, że tutaj też spierdolił, no. To nie było tak mainstreamowe jak Pandora? Tak, ale z drugiej strony też nawet mając szczątkowe informacje o Pallaside'zie, raczej nie miałeś o nim jakiegoś super zdania, tylko kojarzyłeś go z duchami, jakimiś kurde tego typu programami, nie wiem, jakimś live'em z Bungie, tak, bo to wtedy też jakoś szerzej poszło, no bardziej z takimi rzeczami się go kojarzyło.
ciężko jak podchodzę do życia, czy jak, jaką pozytywną energię oddaję i, i staram się oddawać gdzieś na, na Instagramie tym osobom. YouTube to zupełnie trochę inna kolebka, tam mam trochę zupełnie inny content.
<laughs> No, delikatnie tak, tak, delikatnie inny content.
No ale ja tylko, że tak naprawdę całość toczyła się wokół Stewarta i Marcina Dubiela. Tam, wiesz, tam były dowody, tam można było jakkolwiek powiedzieć, że te osoby są podejrzane. No ale sugerowanie Lexi, że wiedziała, ale nic nie powiedziała. Sugerowanie Fagacie, że wiedziała, ale nie powiedziała. No okej, na to są głosówki. Tutaj
<laughs> No tak się kurwa rozpędził trochę, właśnie chciałem powiedzieć. Właśnie chciałem powiedzieć, z tą Fagatą to się rozpędził. Z tą Lexi jeszcze rozumiem, nie, jego analogię, ale kurde z Fagatą to...
jakoś, stary, ja oglądałem filmy jakichś dziewczyn, które twierdziły, że jeżeli myślicie, że, że to, co zrobił Stewart jest, jest końcem, to poczekajcie, aż wypłyną rzeczy na Pallaside'a. I laska, stary, dwa tygodnie później nagle usuwa wszystkie TikToki, które miały po pół miliona, bo już sobie cyferki na aferze zrobiła. A wiesz, a ci ludzie myślą, o, ciekawe, co on tam zrobił, o, pewnie jesteś jego ofiarą albo coś. No, najgorsze jest to, że ludzie mają klapki, nie? Po prostu mają klapki i są ślepo zapatrzeni. Okej, ja nie, nie mówię, że tutaj teraz wszyscy powinni mnie lubić w ogóle, ale P R-owo na pewno, na pewno straciłem.
Ale chwila, no przecież inaczej. No w przypadku Pallaside'a on sam nagrywając swoje wyjaśnienia usunął filmy, tak? Czyli do tej części związanej z nim bezpośrednio i zarzutów w jego kierunku, nie uogólniając tego do zarzutów w kierunku Stu. I oczywiście to mówię o takich zarzutach publicznych, tak? W sensie nie sądowych, tylko o zarzutach ze strony publiki. No to on się w sumie przyznał, że te filmy, które wtedy nagrywał, były zjebane. I sam je pousuwał, czy tam poukrywał. Czyli no jakby, no nie wiem.
I to, o, to mogę powiedzieć i to taką fajną pracownicę, która, no ludzie jej pisali, jak się pracuje z P D M, wiesz, jakieś takie rzeczy.
Nie chciała wrócić do pracy?
Nie rozmawiałem z nią nawet na ten temat, bo też jakby każdy poszedł w swoją stronę.
Ta od praktyk? A było coś takiego. To kto to mówił? Wardęga to mówił? Że była jakaś dziewczyna, która mówiła, że tam praktyki u Pallaside'a i że tam potem jej negatywną opinię jakąś wystawił? Coś był jakiś taki wątek. To chyba Wardęga, tak, tak. Coś kojarzę.
Powracanie do sprawy przez Konopa, którą wyjaśniałem cztery lata temu na streamach i Konop to wyciąga, ale no jest mnóstwo osób w sieci, które nie wiedzą Że ja już to lata temu wyjaśniałem i za to już też mi się gdzieś tam oberwało. Ludzie po latach za, o tym jakby przestali gadać, bo to już było wyjaśnione. No i Konop to wyciąga i ludzie znowu jadą, nie? No ale ktoś zaraz, wiesz, minie parę lat, znowu ktoś to wyciągnie.
Znaczy nie no, teraz już na przykład tego nikt nie wyciągnie, jeżeli chodzi o te jego stare filmy, no bo je usunął. A co do Wardęgi, to tak, ten temat i tak do niego wraca, także tam już jakby abstrahując, tak, jak jest jakaś drama z Wardęgą, to tylko się wszyscy zastanawiają, czy w filmie albo artykule będzie poruszony wątek Bubsmana, więc to jakby, no wraca, tak czy siak, już niezależnie razy ile o tym mówił. Natomiast w przypadku Pallaside'a, no to no dopiero teraz się w sumie do tego odniósł, usuwając coś.
Ale uważam, że przy Pandorze mnóstwo, ale to mnóstwo osób oberwało totalnie z dupy. I to jest świetny przykład. Z dupy, Maciej z dupy.
O kurde, ale follow-upik wleciał. I to chyba rzeczywiście na spontanie, bo tak biło, widać było jak trybił, ale ten, jak wjechał z konceptem.
Na sam koniec zapytam, bo też wspomniałeś już, że miałeś iść do Boxdela, do aferek, wyjaśniać to. Czyli temat z, z Revo.
Znaczy nie, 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 ja powiem z Revo, z Revo, tak, tak, z Revo,
<laughs> Co to jest? O, ale zostawili mnie na koniec.
bo Revo... Jak wracałem do szóstej trzydzieści do, do, do tego formatu, to jakoś tak zaczął dziwnie mnie gdzieś tam jakieś pstryczki, najpierw na Twitterze, później gdzieś tam materiał, kolejny materiał, kolejny materiał.
No, bo zjebane były te filmy, no dokładnie.
No aż w końcu nagrałem odpowiedź dla Revo i finalnie jak przestałem nagrywać szóstą trzydzieści, to odpuścił jakoś tak.
No jak odpuścił? Przecież ja twoje filmy komentowałem już wcześniej, te ze straszenia różnych z duchami i tak dalej, miałem z tego bekę, na kanale Revoshoty masz. szósta trzydzieści to było uzupełnienie kontentu w zasadzie.
Nie wiem, czy czuł zagrożenie, że wracam do formatu, czy...
<laughs> Revo w strachu, pallaside odpala szóstą trzydzieści. Jezu. Tenio, myślicie, że on w to wierzy? <laughs> Mm, nom, nom, nom. Ja nie rozumiem, czemu pallaside ma tę taką narrację, że ja interesuję się jego osobą od kiedy on se newsy, znaczy newsy, nie, nie wiem, te eksperymenty społeczne, newsy, to ciężko nawet powiedzieć, do czego dotyczyły te odcinki, ale ja już wcześniej oglądałem jego filmy i się z nich śmiałem. Przecież Bramy Piekieł to jest kurwa klasyk, który też na Twitchu w ogóle krążył. To już tak swoją drogą. Więc nie wiem, po co on sobie taką narrację buduje. Dla mnie to jest po prostu śmieszne. Ja powiem tak, ogólnie mierzenie sukcesu liczbami jest bez sensu, ale no jak gość mi zarzuca to, że bałem się jego konkurencji, to w momencie, kiedy nagrywałem newsy, teraz nie nagrywam, ale kiedy nagrywałem newsy, no to miałem nieporównywalnie większe zasięgi niż pallaside, więc w teorii nawet, robiąc z nim dramę, gdyby mi na tym zależało, to i mając świadomość, jak funkcjonuje internet, omawiając to też bardzo często gdzieś tam w jakichś odcinkach newsowych, po prostu bym o nim nie mówił. Czajcie? Gdyby moim celem było zniszczenie go, to bym po prostu o nim nie gadał, bo jego filmy i tak nie robiły zasięgów. Natomiast rzeczywiście raz, że były chujowe, szczególnie te eksperymenty społeczne, co albo oglądaliśmy na streamie, albo omawiałem w odcinku, już nie pamiętam, więc tak jakby był jeden pretekst, że po prostu robił to w głupi sposób i jeszcze, wiecie, jakby tam po, na zasadzie łapki w górę, to lecimy dalej. To jakby była jedna kwestia, więc to jakby wymagało gdzieś tam takiej krytyki, a przynajmniej w moim odbiorze. A dwa, że no tak już potem memowałem sobie, że odpalę szóstą piętnaście, żeby go wyprzedzić i tak dalej. Ale to wszystko były żarty, no, a on tak gada o tym totalnie, nie wiem, na poważnie, jak ja bym, nie wiem, osobiście coś do niego miał. Mnie po prostu śmieszy jego twórczość w internecie. Nie znam go jako osoby, ale jego twórczość mnie bawi. Szukanie duchów mnie bawi. Latanie, robienie przerażonych min, jakieś kurde szukanie magicznych punktów. Tak, mam z tego ogromną bekę i dobrze się z tym czuję.
Ostatnie już pytanie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zaczyna się. Czego sobie życzysz?
O, <laughs> jakie pytanie, proszę, na koniec jak miło.
Szczerze, Artur, nawet nie miałem czasu, bo jest tyle pracy.
Czemu już newsów nie robisz? Bo pallaside wrócił do szóstej trzydzieści i mnie wygryzł.
Ale chyba życzę sobie zdrowia, bo, bo jak jest zdrowie, to jest wszystko.
Fajny wywiad, dobrze się słuchało naszego eksperta od duchów. <laughs> Po co podgryzasz biednego Pallaside'a? No nie podgryzam, no ale no nie umiem tego traktować poważnie, co on gada, no. Nie wiem, ja nie mam pojęcia też, jakim on jest człowiekiem prywatnie, ale no, no, no nie wiem, no tak patrząc na to, co on tworzy w sieci, no to no trochę jest tak, że patrzycie przez pryzmat, no ciężko się jakoś od tego odciąć, no. No i ciężko mi go traktować poważnie, jak on chodzi po jakimś escape roomie i mówi, że lalka się rusza, kurwa. No i że to są jakieś duchy, albo że on głosy słyszy, albo że mu w głowę nagle się ciepło zrobiło i że to chyba jakieś nadprzyrodzone zdarzenie, no. No ciężko kogoś takiego traktować poważnie. I wiecie, najgorsze u Pallaside'a jest to, że są takie tematy typowo, że się z tego można pośmiać, że on tam chodzi, są jakieś duchy, wiecie, no beka, content, ale gdzieś pomiędzy tym wszystkim pojawiają się jakieś albo zjebane eksperymenty społeczne, albo promowanie jakiegoś domorosłego egzorcysty, albo jakieś takie, wiecie, nakręcanie historii o cudownym wyleczeniu. No to jakby, że to się tak trochę zaczyna wtedy przeplatać i już przestaje to być jakiś taki, nazwijmy to jego słownictwem, performance, a staje się to po prostu rzeczywiście jakoś szkodliwe społecznie i to jest taka cienka granica, to tak samo jak z tymi jego urbexami, no jak komuś zagląda do samochodu, dostaje opierdol, bo, bo jemu tam magiczny punkt wylosowało, albo wchodzi na jakiś teren i ochroniarze go gana-, ganiają i no bo teren jest zamknięty i nie życzą sobie, żeby ktoś tam łaził po jakichś pustostanach, no to no tak, no to to są tematy, które uważam, że warto poruszyć, bo to już nie jest kategoria rozrywka, tylko kategoria śmieciowy content. Moi rodzice mieszkają centralnie naprzeciwko niego i mówią, że spokój, że fajny chłopak, dzień dobry, mówi w windzie. Mm.